Kompendium. Zwierzęta. Borsuk amerykański. Borsuk to ssak o średnich rozmiarach. Jest agresywnym wszystkożercą, który żeruje na mniejszych ssakach, takich jak wiewiórki i krety. Jego dieta składa się również z małych owadów, dżdżownic i larw. Z wyglądu ma szerokie, grube ciało z krótkimi nogami i wydłużoną głową z małymi uszami. Futro na ciele borsuka jest szare, natomiast głowa jest biała w charakterystyczne czarne pasy, biegnące po boku od nosa poprzez oczy do uszu. Trzy skóry borsuka w idealnym stanie potrzebne są do wytworzenia czapki u trapera. Borsuki występują na wielu obszarach, będąc jednymi z najliczniejszych zwierząt w grze. Jedyne miejsca, w których gracz ich nie znajdzie, znajdują się na północy, w Grizzlies West. Ze względu na dość mały rozmiar, płochliwość i szybkość, trudno jest je wypatrzeć.